Nasz serdeczny przyjaciel, ziomek, którego normalnie mm, bym ucałował, bo długo ze mną już jest i kiedyś montował też filmy i teraz mi te robi też pewne rzeczy jak miniaturki w ogóle, bla bla bla. Nasz cudowny ziomek, który z nami ostatnio zaczął grać, Medard, zaczął robić swój własny kanał na YouTube. I miał kiedyś kanał, kiedyś miał kanał M R D R, coś takiego. Ja go przez to znalazłem właśnie na TikToku i chłopek robił właśnie też filmy takie montażowo podobne do mnie i dlatego do niego napisałem właśnie a propos montażu. I tak się właśnie poznaliśmy i zaczął robić teraz kanał na YouTubie z rzeczami typu właśnie jakieś takie ala newsowe rzeczy. Więc ja bym z chęcią obejrzał jakieś jeden, dwa materiały od Medarda. Co ty o tym sądzisz, Usagi?
Trochę przypał, bo wszystkie oglądałem.
Serio?
No.
No to się pierdol sobie.
E, Medardzik akurat ma dobry kontencik. Brakuje czegoś takiego na YouTubie naszym polskim.
Medard Teraz właśnie coraz więcej tego jest.
No i szczerze fajnie, bo coraz mniej.
Mam nadzieję, że, że będzie Medardowi się powodziło, także zobaczmy, bo tylko widziałem właśnie te klik, filmy, tylko poklikałem początki, dosłownie ich nie oglądałem, więc po prostu jestem ciekaw, co tu Medardzik robi. Jest gry, jak gry A I O podbiły polski internet, tego nie widziałem i tego też nie widziałem, tylko to chyba oglądałem, więc zobaczmy, co Medard przygotował. Medard, kocham cię.
pięć i pół miliona. Tyle wyświetleń ma najpopularniejszy polski film Zagario, wrzucony osiem lat temu. Jeżeli śledziliście internet tam
Kto z was, widzowie, grał w Agario?
Jezu, kto nie grał, gościu?
Co to? To jest, to, to jest Agario?
To jest pytanie.
Co to kurwa za gra?
Nie, to... Prawy dolny to Agario.
No to ja wiem, ale to jest Literio chyba, nie?
Nie wiem, tak, a tamtych dwóch nie znam. No i się mówił na filmie.
A to jest chyba taki ala Battle Royale, ale porąbany.
No to był Battle Royale. Ten lewy to widziałem tego podróby, ale w oryginał nigdy nie grałem.
Ja mało grałem w Agario, tak samo jeszcze mniej w Literio.
Gościu, ja byłem psychopatą, co zawsze miał w niku hajsy. Byłem w gangu Gimpera.
Gangu?
Dojeżdżałem R Z C W. To były czasy, chłop.
w tamtych czasach, wiecie, że to żaden wyjątek. I pewnie nie jednemu z was właśnie te gry chociażby umiliły lekcje informatyki. Ale czym dokładnie są gry z tą
Czekaj, Medard, poczekaj chwilę. Czekaj, bo kurwa.
Właśnie
O, ta gra jest zajebista.
Ten Kranker.
Dojebane to jest. To jest kurwa typowe Call of Duty.
Ludzie są gościu w to bardziej spoceni niż w cokolwiek innego, nie?
To jest po prostu zwykły Call of Duty jakieś, tylko że na kurwa przeglądarce grasz. Zajebiste to jest.
te gry chociażby umiliły lekcje informatyki. Ale czym dokładnie są gry z tą dziwną końcówką? I O to domena internetowa przypisana do brytyjskiego terytorium Oceanu Indyjskiego. Jednakże, jak można się domyślić, gry powstałe pod tą domeną nie mają dużo wspólnego z brytyjskim terytorium Oceanu Indyjskiego. Chociaż powód użytku domeny I O akurat do gier przeglądarkowych da się usprawiedliwić jeszcze dwoma sposobami. I O oznacza insulinooporność, czyli brak wrażliwości tkanek na insulinę. I nie, nie ma to żadnego związku z tymi
Ja pierdolę.
grami, po prostu podczas pisania scenariusza uznałem, że będzie to w miarę zabawne. I O
Kurwa, ty jesteś Medard rozjebany. Ja pierdolę. Insulinoodporność wpierdolił i chuj. Ta, no to to.
I co pasowało, no.
To, to ci ta.
w branży informatycznej oznacza input-output, czyli urządzenia wejścia-wyjścia. To między innymi klawiatura, myszka albo monitor. Żeby nie było, sami twórcy tych gier tłumaczą się akurat takim powodem dla użycia akurat takiej domeny. Ale do rzeczy, większość gier kropka i o polega na tym samym i utrzymuje się w podobnych ramach. Jesteś postacią, czy to wężem, czy to kulką, czy to kulką z karabinem i im wyższy wynik masz, tym większą przewagę zyskujesz nad przeciwnikami. Każdy inny gracz może zobaczyć twoją na tabeli wyników, która też jest dla gier I O bardzo charakterystyczna.
Dominację.
Jaka była pierwsza gra z tą końcóweczką?
O! Czyli Agary chyba nie było pierwsze. Chociaż myślę, że Agary mógł być pierwszy.
Nie było Agario. Nie było Agario.
Aha, to nieźle, kurwa. Jaki ja spoiler, kurwo jebana.
Bo ty sobie myślisz, B, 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 a idź w chuj.
Cursors kropka
Kursor z I O? Co kurwa?
i o powstała w dwa tysiące czternastym i miała mało wspólnego z jej następcami.
<laughs> Aha, to nieźle, to zajebista gra, kurwa.
Zadaniem gracza było przejść labirynt, poruszając się kursorem po ekranie. Rozgrywka nie zawierała w sobie nic skrajnie specjalnego, a sama gra nie odbiła się
Dziękujemy Rozdosuwa, witaj w gronie subskrybentów, dziękuję bardzo za szósty miesiąc, dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo za wsparcie.
szerokim echem, więc traktujcie to raczej jako ciekawostkę.
Aha.
Ale pierwsza gra, która odbiła się szerokim echem, to oczywiście Agario.
Agario. Aha.
Wykwintna produkcja, w której twoja kula połyka inne kule. Na samym początku jedyną możliwością jest konsumpcja małych kuleczek dających minimalne ilości punktów. Ale gdy osiągniesz wystarczającą wielkość, jesteś w stanie zająć się kulami innych graczy. Grę stworzył
<laughs> Jak to kurwa brzmi w ogóle? Ja pierdolę. Jesteś w stanie zająć się kulami innych graczy.
Pochłaniasz innych jaja, no co?
Agario, ale jesteśmy geja. <laughs>
Mateusz Valadares i po raz pierwszy udostępnił ją na four chanie dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Agar kropka i o miało prosty i powtarzalny format, co w połączeniu z jej łatwą i szeroką dostępnością przyciągnęło do siebie dużo graczy.
Utong.
PewDiePie, czyli na tamten moment najpopularniejszy youtuber na świecie, nagrał o niej aż dziewięć filmów, wielokrotnie nazywając ją jego ulubioną grą.
Come on, Gimper. Come on, Gimper. Be a good Gimp.
A on tak, bo jeszcze tutaj z Gimperem przecież się bił. To tak, że to były jakieś takie walki w ogóle, porąbane to było.
No. No właśnie ci o tym mówiłem, że byłem w gangu Gimpera, opie.
Porąbane.
What the fuck?
Trend ten szybko przywędrował do naszego kraju, jak wszystkie inne, a większość polskich filmików z tamtego okresu posiada milionowe wyświetlenia, co nawet na te czasy jest ogromnym <laughs> wynikiem. Do tych dużych wyświetleń nie przyczyniła się tylko i wyłącznie rozpoznawalność gry, a wojna.
Obywatelki i obywatele
To były, chłopie, czasy na YouTubie.
To pamiętam, to pamiętam, to kurwa, przecież każdy się
To były zajebiste.
Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej.
walczył.
Zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu Rezygiusz Król.
Już tłumaczę. YouTuberzy tworzyli swoiste gildie zrzeszające ich fanów, którzy potem dumnie, jak rycerz z herbem, walczyli w imię swojego ulubionego youtubera.
Czyli ty byłeś w Gildii Gimpera, tak?
Hajsy.
E, hajsy gościu.
Ciekawe, nieźle, nieźle, nieźle.
Dziennie miliony graczy z Polski logowała się tylko po to, by móc reprezentować drużynę swojego idola. Rezigiusz miał swoje Rezigiusz Crew,
O, Gimper, no. Co ja Gimper?
Gimper miał hajsy, Lisowski kumple i tak dalej, i tak dalej.
No.
I w taki sposób mijały kolejne miesiące.
<chuckles>
Ale wtedy youtuberzy dostrzegli coś bardzo niepokojącego. Agario zaczęło tracić popularność. Ich filmy z milionów wyświetleń zaczęły generować tylko kilkaset tysięcy. Ale na horyzoncie ukazała się kolejna gra, gdzie tym razem zamiast bezdusznych kulek
Tylko...
All you have is your hatred.
pojawiły się węże. Pojawiły się one dokładnie w marcu dwa tysiące szesnastego roku pod nazwą Slither kropka i o.
Sliterio, no.
Zrobił je zupełnie inny gość z zupełnie innym wydawcą, ale produkcja ta posiadała lepszą grafikę i mechanikę gry od Agario, co pozwoliło jej w bardzo krótkim czasie zdobyć bardzo dużą popularność.
Mm.
Na tyle dużą, że aż większą od jej poprzednika.
Mm.
sześćdziesiąt osiem milionów pobrań na telefonach i sześćdziesiąt siedem milionów rozgrywek w przeglądarce
Jestem ciekaw, jak oni na tym zarabiali. Przecież tam chyba nie było reklam. Czy tam były jakieś mikrotransakcje w tym?
Były reklamy chyba.
Były reklamy?
Na Agario też były reklamy.
Serio?
Z czego pamiętam przynajmniej.
O.
w pierwsze trzy miesiące. Wszyscy wiemy, co to oznacza. Filmy z niej nagrywali między innymi Rezigiusz, Wojtas, L J, Kaluch, Blowek, no i oczywiście Mama Blowka.
Aha. Ja pierdolę, <laughs> Medard, kurwa, co, co ty gadasz?
Widzowie ponownie próbowali urządzać sobie wojny, ale niestety tym razem nie miało to prawa bytu. W tym przypadku na YouTubie większym zainteresowaniem cieszyły się rekordy pobijane w tej grze, a jak na tamte czasy przystało,
O tak, bo jeszcze kurwa, jeszcze były rekordy, kurwa, byłem top jeden, miałem tyle i tyle punktów, przecież to pojebane było.
większość filmów nosiła tytuł sugerujący długość węża w bardzo nieładnym i niefamilijnym znaczeniu.
Aha, długość mojego węża, nieźle.
Jednak nawet tak niesamowitej
W ogóle patrz, Admiros, zobacz, patrz.
w bardzo nieładnym i
Admiros siedem przecinek trzy tysiąca wyświetleń, czajcie to? siedem lat temu, a teraz chłop ma milion osiemset dwadzieścia osiemset, no, subów.
No trochę się chłopak zmienił.
No i tylko leci FNAFem, pojebany.
niefamilijnym znaczeniu. Jednak nawet tak niesamowite i twórcze clickbaity po czasie znudziły się widzom. Z pomocą przyszła kolejna gra. Zaledwie miesiąc po Slither kropka i o wydane zostało Deep kropka i o.
Tego nie znam, to było to właśnie strzelanka?
Gladiator odpowiedzialny za stworzenie Agario powrócił.
Nie pamiętam.
Tym razem dodał działka do kulek. Produkcja skromniejsza, jeżeli chodzi o jej popularność, ale nadal potrafiąca wygenerować duże wyświetlenia i utrzymać ponadprzeciętną bazę graczy.
A, to to było.
Oceniana jest jako trzecia najlepsza gra kropka i o, zaraz po tej o wężu i po tej o kulkach.
Ale nie wiedziałem tego dużo. Tego, tego, tego.
No już tamta giera nie była tak popularna jak tamte.
Hmm.
Ale jej pięć minut Trwało niecałą minutę. No i w związku z tym, że na dłuższą metę produkcja ta nie podbiła serc fanów, trzeba było szukać nowej.
Jakoś nigdzie nie widać tego śmieciarza. Aha! To musi być on.
Oho!
To po prostu podróbka Slither kropka i o, tylko że z dżdżownicami zamiast węży.
<laughs> Serio coś takiego kurwa było?
Lol. Ale zanim przejdziemy dalej, prosiłbym o sekundkę powagi, ponieważ muszę przerwać ten seans czymś zupełnie niezwiązanym z tematem filmu. Ostatnio na społeczności udostępniłem wam zbiórkę jednego z moich widzów, którego tata jest poważnie chory i chciałem przekazać, że link jest także w opisie tego filmu, więc jeżeli masz przy sobie nawet wolną złotóweczkę, to zachęcam do wpłaty.
Oho.
A teraz możemy wrócić sobie do tematu filmu. Hmm, gdzie byliśmy?
Widzowie, zaraz udostępnię tylko zbióreczkę na czacie, jak skończymy oglądać.
To przesuńmy się do dwa tysiące ósmego. Chociaż, żeby nie było, że jestem kompletnym ignorantem i pomijam prawie dwa lata gier I O, wymienię kilka tych, które błyszczały trochę większą oryginalnością. Mumu kropka i o.
Co kurwa?
Sandboxowy survival z wieloma ciekawymi funkcjami, osadzony w kulkowym świecie. Zbierasz zasoby, bronisz się przed przeciwnikami, zostaw mnie kur... Budujesz bazę,
<laughs> Zostaw mnie, kur...
Minecraft.
tworzysz przedmioty, no tak jak w każdej grze survivalowej. Ty dziw... Super Hex. W grze tej sterujesz linią o wylosowanym kolorze i jak dominujący piesek zaznaczasz teren. Nie możesz wpaść w ścianę, ani w swoją linię, ani przeciwnik nie może w ciebie uderzyć, kiedy jesteś w trakcie zaznaczania terenu, bo umrzesz. Jest jedna rzecz, która łączy tę grę i filmy polskich youtuberów. Pomysł został całkowicie podjebany od innych.
Ja pierdolę.
W tym wypadku od Splix kropka i o, ale chociaż wykonanie jest kapkę lepsze. Survive. Battle Royale w kulkowym świecie. I choć brzmi to dość kiczowato, w sumie nie jest takie złe. Z fajniejszych było jeszcze Deep kropka i o, Mob kropka i o, Zomps kropka i o, Doom kropka i o, Brains kropka i o. Wymawianie tego I O staje się już niekomfortowe, więc wam tego oszczędzę. W każdym razie, nie licząc wymienionych, znaczna większość gier spod tej domeny, które wyszły w tamtym czasie, były po prostu nudne, powtarzalne i co
Fidget spinnery, co jest?
najwyżej przeciętne.
Co?
Czy w tej grze są same boty? Przecież to kurwa nie jest możliwe, żeby ten gościu był realnym człowiekiem. Czy ty kurwa jesteś głupszy od Moniki Koziołek? Krunker kropka i o. Nie jest to tytuł, który przychodzi na myśl, kiedy pomyślisz o grach typu I O.
To jest fajne.
Jest to strzelanka trzy D z płynną mechaniką ruchu, a jedyne co ma wspólnego z jej poprzednikami to tabele wyników. Jednakowoż bycie w tej tabeli nie daje ci żadnej przewagi. Nie jesteś ani większy, ani dłuższy, ani grubszy, ani silniejszy. Wiecie o co chodzi. Nie ma też tutaj żadnej dużej kary za śmierć, gdzie w innych grach po zostaniu unicestwionym twój progres zostaje zresetowany i musisz zaczynać od początku. Tak naprawdę Krunker pod względem mechaniki nie jest grą I O. To po prostu strzelanka osadzona na tej domenie. Właściwie jakiś czas temu dostała się na platformę Steam.
O kurde, ciekawe.
Co zabawne, Agario próbował już prawie dziesięć lat temu, ale autor zrezygnował z tego pomysłu. Wracając do Krunkera, wystarczy wejść i zagrać chociaż jedną gierkę, żeby przekonać się, Jak bardzo spocona jest większość z graczy. Ale
<laughs> Ja pierdolę.
jeżeli chodzi o polski YouTube, produkcja ta zdobyła bardzo mały poklask.
Co ty kurwa znajdujesz, man? Jesteś popierdolony, no.
Kolejne gierki z końcówką I O przeniosły się głównie na platformy mobilne. Popularność większości z nich to wynikowo agresywnego marketingu i skrajnie natarczywych reklam. Hall kropka I O, Paper kropka I O, Crowd City kropka I O i wiele, naprawdę wiele więcej. Dlaczego jest ich aż tak dużo? Ponieważ są bardzo łatwe w masowej produkcji i bardzo łatwo dostępne. W końcu można w nie pykać nawet bez dostępu do internetu.
Mm.
Hmm, jak twórcy zrobili grę online bez konieczności dostępu do internetu?
Serio? Tak się da? A, nie
Nie zrobili. Po prostu żyjemy w symulacji.
Aha.
Znaczy się, te gry to symulacja. Siedmioletni Maciuś. Tak naprawdę gra z...
Pozornie autonomicznymi postaciami kontrolowanymi przez zaawansowane algorytmy
Mhm.
sztucznej inteligencji
tworzącymi przekonującą iluzję
rywalizacji z prawdziwymi graczami.
Mhm.
Chodziło mi o to, że w tych grach są same boty. Nie ma tam prawdziwych graczy. Jeżeli masz ochotę dowiedzieć się czegoś o innej grze, to wystarczy kliknąć filmik znajdujący się tutaj.
Zajebiste. Medard, Medard, jesteś cudowny.
Fantastyczne.